Pozwolę sobie słów parę powiedzieć o siedzącym w więzieniu księdzu Olszewskim. Ani to mój brat, ani swat. Natomiast jest to człowiek, który no, jest więźniem politycznym i to trzeba powiedzieć jasno i głośno. Władza, która dzisiaj panuje nam w Rzeczypospolitej, niestety popełniła straszny błąd, który popełniło wiele, wiele innych rządów. A mianowicie stworzyła sobie męczennika. I ten męczennik doprowadzi do tego, że no, ta władza niedługo pożegna się ze swoimi stanowiskami. No ale cóż, jak to się mówi, chcącemu nie dzieje się krzywda. Natomiast wracając do księdza Olszewskiego, naprawdę każdy, kto chce się zapoznać z zarzutami, jest w stanie, słuchając prokuratorów, doskonale zrozumieć, że zarzuty nie istnieją. Zapotrzebowanie polityczne jak najbardziej. Koniecznie trzeba było dokopać Kościołowi katolickiemu, no to wzięło się księdza, który jest autentycznie niewinny, ale uwaga, to jest ksiądz, który też nie pasuje wielu hierarchom katolickim. Dlaczego? Bo to jest ksiądz, który zdradza objawy kogoś, komu zależy. To jest charyzmatyczny młody człowiek, to jest człowiek, który dzięki swojej służbie przyprowadził do kościoła tysiące młodych ludzi, no a to nie może się podobać ludziom, którzy są księżmi, biskupami, kardynałami, którym się nic nie chce robić, tylko brać pieniądze. Bo młodzi ludzie, a szczególnie tacy pobudzeni religijnie, oczekują czegoś sensownego, oczekują, żeby się nimi zająć. No więc gdzieś tam, być może nawet bez słów, dogadano się, że jak chcecie nam dokopać, to bierzcie jego. I teraz za tym człowiekiem nikt nie stoi. Nie jest to dziwne? Słyszeliście, żeby ksiądz, żeby Kościół katolicki się wypowiadał głośno w tej sprawie? Słyszeliście, żeby jakiś prawnik katolicki dołączył do grupy obrońców? Nie. Ja to śledzę, więc wiem. Słyszeliście, żeby jakiś protest był zorganizowany przez księży w tej sprawie? Gdzieś tam jakieś listy są pisane, to wszystko jest mdłe, wszystko jest nijakie, wszystko jest po to, żeby niby coś się działo, ale tak naprawdę ten człowiek nadal siedzi za kratami.
Moi drodzy, oby to nie był początek, ponieważ jak widać, ci ludzie mają prawo w nosie. I za chwilę może się okazać, że w więzieniu będą lądowali kolejni ludzie, być może kolejni księża, pastorzy, na przykład tacy jak ja, którym się chce, którzy zdradzają jeszcze jakieś e, pragnienie, aby rzeczywiście służyć Bogu. No tak jak oczywiście ksiądz Olszewski rozumie, tak służy Bogu. Ja tego nie krytykuję, nie odnoszę się do tego, ale co mu się należy, trzeba oddać. Najciekawsze jest to, że również społeczeństwo ma to w nosie. Naprawdę tak jest. Wiem, że tam na jakimś yy, procesie, czy może to nie był proces, ale wysłuchaniu w, w sądzie zebrało się kilkadziesiąt osób, no ale podobno katolików są miliony, to gdzie była ta reszta? Nie bardzo rozumiem. Z tego wynika naprawdę, że katolicy mają swojego księdza w nosie. To niedobrze świadczy o tym kościele, co mnie akurat wcale nie dziwi. Kiedy następni księża znajdą się za kratami, podejrzewam, że będzie taka sama reakcja, czyli żadna. Ale długoterminowo i długodystansowo to się żadnej władzy nie opłaci, ponieważ tacy ludzie zostają męczennikami. I tacy ludzie bez słów potrafią oskarżać. Przyznać muszę, że, że kiedy oglądałem ostatnio obrazki z księdzem Olszewskim, dość wychudzonym, zrobił na mnie bardzo pozytywne wrażenie. Nie było w nim złości, nienawiści, niechęci. Widać było, że wręcz z takim uśmiechem patrzy na tych, którzy go tam skuwają, prowadzą. A w ogóle przyprowadzenie tego księdza w kajdankach, no to był hit, ponad hity. Toż przecież wielokrotnie mogłem to widzieć i wszyscy żeście to mogli zobaczyć, jak prowadzono mafiozów bez kajdanek. Ksiądz, który nic nie ukradł, nikomu nic złego nie zrobił, prowadzony w kajdankach? Ludzie, czy wy naprawdę już pogubiliście rozumy? Przecież to wszystko będzie wykorzystane przeciwko wam. Nawet jeśli ten ksiądz nie powie nic, to w końcu ktoś na to zwróci uwagę. I w końcu ktoś was podsumuje. Podejrzewam, że przy zmianie władzy, a ona nastąpi na pewno i prawdopodobnie szybciej niż się komuś wydaje, No to ci wszyscy prokuratory, prokuratorzy staną przed sądem. No i jak? I co wtedy powiecie, panowie? Przecież trzymacie tego człowieka bezpodstawnie. Co wtedy powiecie ludziom? Jak się usprawiedliwicie, że mieliście rozkaz? No ja już znam takich urzędników, którzy na pewnym procesie sądowym wszyscy mówili, że oni tylko wykonywali rozkazy. No ale wyroki i tak padły, skazujące. Państwo katolicy, czy wy naprawdę macie w nosie takich dobrych księży? Nie podoba mi się wasza postawa. Jest karygodna. Nie rozumiem tej postawy kompletnie. Jeżeli uważacie, że to jest właściwe zachowanie z waszej strony, no to ja już niewiele rozumiem, bo okazuje się, że w Kościele katolickim albo jest super beton dewocyjny, albo są ludzie, którym na niczym nie zależy. Dosłownie na niczym. To źle rokuje temu kościołowi, no ale cóż. Nie mój kościół, nie mój problem. Natomiast moim problemem jest to, że kiedy ludzie masowo będą opuszczali Kościół katolicki, to nie pójdą do protestanckich kościołów, tylko pójdą do świata. Dołączą do tych najgorszych środowisk. No i to jest prawdziwy problem. I tutaj na koniec jeszcze jedna rzecz. Kłania się po prostu beznadziejna praca większości księży, którzy są zainteresowani tylko ciepłymi papuciami, dobrą kasą i świętym spokojem.